Witam w sto trzydziestym dziewiątym odcinku z życia królików. Jestem tutaj przy klatce z królikami. W dzisiej-, dzisiejszym odcinku nakarmimy tutaj króliki, które są na zewnątrz i potem też nakarmimy króliki te malutkie, które są w środku. Tutaj mamy Kubę. I teraz zaczniemy może od, od którego, może najpierw nakarmimy dzisiaj perełkę. Tu zabierzemy trochę karmy i nasypiemy perełce tutaj w tym miejscu. Tak, tyle, tyle perełce nasypiemy. Zobaczymy, czy będzie ładnie zajadać. Tak tutaj wygląda perełka i sobie ładnie chrupki e, zajada. Możemy co chwilę poobserwować, jak, jak perełka tutaj je. Pogłaszczemy. Tak. Musimy ją ładnie pogłaskać. I w tym czasie też możemy przejść do karmienia po kolei tutaj tych królików. Tutaj mam trawę. Może zaczniemy od nakarmienia tutaj tej małej samiczki. Tutaj otworzymy drzwi. Pogłaszczemy ją ładnie na, na początku. Tak, musimy ładnie pogłaskać. Tu mam też takie gałązki uszykowane od jabłoni. Tutaj włożę tak, żeby, żeby po prostu ona też nie chciała tu jakby tej klatki gryźć, tylko po prostu, żeby, żeby mogła sobie te gałązki tutaj podgryzać. Tak ona wygląda i też damy jej trochę trawy. Taką jedną garść tutaj włożę. Pogłaszczemy ją ładnie. I przejdziemy teraz do Malwiny. Tu otworzymy drzwi od Malwiny. Podamy jej trochę trawy. Taką jedną garść tutaj weźmiemy i włożymy tutaj w te miejsce. Zobaczymy, czy Malwina będzie trawę zajadać. Tak, Malwina ładnie je trawę. Pogłaszczemy Malwinę i też Malwinie trochę dosypiemy jeszcze zboża. Tutaj mam zboże, to jedną, jedną taką miarkę zboża zabiorę. I tutaj wsypiemy Malwinie zboża. Tutaj ta samiczka jeszcze ma sporo zboża, więc na razie jej nie będę dosypywał. Tutaj jest perełka. I teraz nakarmimy Agnieszkę. Zabierzemy trawę. Tutaj włożymy jej ładnie trawę i zobaczymy, czy będzie jadła. Tak, Agnieszka ładnie zajada. Tak, Agnieszka tutaj ładnie trawę zajada. Pogłaszczemy trochę Agnieszkę i też Agnieszce damy trochę zboża. Jedną taką e, miarkę zboża nasypiemy. Tutaj na chwilę to zboże położę. Tutaj otworzymy drzwi i tutaj dosypiemy Agnieszce zboże. Tak Agnieszka wygląda. Tutaj zamkniemy. Pogłaszczemy jeszcze trochę Agnieszkę ładnie. I teraz możemy przejść do Ani. Tutaj mamy Anię. Tak, tu jest Ania. Czy da się pogłaskać? Zobaczcie, Ania tutaj od, od, od przodu tylko po głowie ją głaszczę, to jeszcze mi się daje głaskać, ale daje mi się pogłaskać, ale jeżeli na przykład bym chciał Anię pogłaskać przez całą długość ciała, to wtedy mi ucieka. Zobaczcie, jak teraz bym tak tutaj próbował pogłaskać, to raczej mi zaraz ucieknie, chociaż teraz jestem trochę zdziwiony, bo nie ucieka ode mnie. Chyba ona czuje, że zaraz może tutaj dostać e, trawę, więc dlatego się nie zdecydowała na ucieczkę. Jestem w szoku, że Ania mi dzisiaj nie ucieka.
Tak, to pogłaszczę ją mocniej jeszcze. Trochę się wycofuję, dobra, już nie, nie przedłużam. Podam jej trochę trawy. Tak, jedną taką garść tutaj włożymy. Tak, i Ani też musimy dosypać zboża. Zobaczcie, tu perełka wszystkiego nie zjadła, jeszcze trochę jej zostało, ale już, już nie jest głodna. Zabierzemy trochę zboża, jedną miarkę. Otworzymy tutaj drzwi i tutaj dosypiemy Ani do, do tego karmidła zboża. Tak to tutaj wygląda. Tutaj zamykamy. Tak wyglądają po tej stronie króliki. Zobaczcie, jedna ta samiczka tutaj, ta mała samiczka wyskoczyła. Muszę też teraz uważać, żeby, żeby jej nie nadepnąć, ani też, żeby na pewno nie wyskoczyła teraz w tym samym czasie Malwina, żeby nic się tutaj nie stało. To może Malwinę na chwilę zamkniemy. Ta samiczka może sobie biega, zobaczcie, ona przyszła tutaj do, do swojej starej klatki. Z Kubą się obwąchuje. Tak to wygląda i też musimy Kubę nakarmić. Tu otworzymy drzwi. Zabierzemy trawę i podamy trochę trawy Kubie. Tutaj włożymy. Zobaczymy, czy Kuba będzie zajadał. Pogłaszczemy go ładnie. Tak. Też go przez całą długość ciała postaram się pogłaskać. Tak, mocno królik musi być pogłaskany, żeby czuł, jak go tutaj ładnie pogłaskałem. Tak, tutaj jest Kuba, zajada trawę. Kubie na razie tutaj zboża nie będę dosypywał, bo jeszcze ma sporo. Tak tutaj wygląda sytuacja. Muszę się obrócić, zobaczyć, jak ta samiczka tutaj biega. Zobaczcie, tutaj Ania zajada zboże w tym momencie. Agnieszka zajada trawę. Malwina też chyba zajada trawę. Zobaczcie, muszę teraz uważać, bo zobaczcie. Kuba z tą samiczką, o, zobaczcie, ta samiczka tupnęła. E, nawet Kuba nie zareagował, tylko samiczka po prostu tupnęła tylnymi łapami. Ale tutaj żadnej agresji nie widziałem, żeby, żeby Kuba był agresywny w stosunku do niej. Na pewno nie mogę do tego dopuścić, żeby, żeby Kuba z tą samiczką się tutaj spotkał na wybiegu, więc od razu, więc od razu tutaj te drzwi zamykam. Tak tutaj wygląda ta samiczka. Może trochę za nią tutaj pójdę, zobaczymy, gdzie ona, gdzie ona pójdzie, czy pójdzie sobie trochę pobiegać. Tak tutaj wygląda sytuacja. Tutaj mamy perełkę. Pogłaszczemy trochę perełkę. Tak, ładnie ją pogłaszczemy. Co tutaj masz? Tak. Tak wygląda perełka. Ja jak dzisiaj rwałem trawę, to, to tam nagrałem taki urywek, jak, bo zawsze idę rwać trawę, to perełka razem ze mną idzie. I ona zawsze skakuje wtedy na drzewa. Ja czasami tak trochę palcami poruszam, to ona wtedy poluje na moje palce, więc może taki fragment nagrania, jak byłem ci potra- narwać trawę, to wam teraz w tym momencie pokazuję ten fragment. Jestem teraz tutaj na ogrodzie, żeby narwać trawę dla królików. Tutaj stąd rwę trawę, a tutaj mamy perełkę. Kiciuś, kicia, pokaż się, kicia. Zobaczcie, tak perełka tutaj jest na drzewie. Ona lubi bardzo skakiwać właśnie na takie wysokie e, drzewa. I tutaj trochę, zobaczcie, się przeciąga, trochę próbuje polować. Ja czasami tutaj na przykład palcami z jednej strony poruszam, to ona wtedy próbuje właśnie moją dłonią polować. Potem tutaj trochę z drugiej strony, to już ona jest tutaj. I tak zwykle wygląda u mnie rwanie trawy dla, dla królików, czyli, czyli po prostu perełka biega, wskakuje sobie na drzewa, a ja w tym czasie mogę narwać trawę dla królików. Teraz widzicie fragment, jak byłem narwać trawę, tutaj perełka jest koło mnie. Jeszcze chwilę sobie tutaj te króliki poobserwuję, jak jedzą. I widzimy się już u tych królików w budynku gospodarczym. Teraz tutaj u królików w środku w budynku gospodarczym, tak one wyglądają. Tutaj jest matka i szóstka młodych. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak tutaj wygląda sytuacja. One sobie bardzo, bardzo ładnie biegają. Tutaj otworzymy drzwi, pogłaszczemy trochę te króliczki i zobaczymy, jak u nich wygląda sytuacja. Tak, tu mamy Haalanda, pogłaszczemy ładnie Haalanda. Tutaj jeden malutki do mnie przychodzi teraz w tym momencie, też go pogłaszczemy. Zobaczcie, jakie one są fajne, bardzo takie przyjemne, przyjacielskie te króliczki. Tak, zobaczcie, Haaland taki szybki ruch zrobił w tą stronę, bo ja myślę, że Haaland czeka na, na paszę dla matek karmiących. Jeden kawałek słomy to wrzucę tutaj do środka. I zobaczcie, a ten malutki, zobaczcie, tutaj zajada, próbuje zajadać e, siano. Tak to tutaj e, wygląda, te króliczki sobie biegają, jeden tutaj wskoczył. Zobaczcie, jak tylko robię ruch w tą stronę, to Haaland też się tutaj przesuwa w tą stronę, bo e, sami, samica czeka na paszę dla matek karmiących. Pogłaszczemy ją jeszcze. Te malutkie tak sobie biegają. Tak to wygląda. Zobaczcie, ten, ten, ten króliczek jest bardzo, bardzo podobny do ojca, bo zobaczcie, bo ma końcówki e, uszu, e, po prostu ten tutaj, który siedzi w e, karmidle. Tak to tutaj wygląda. Ten jest bardzo podobny do, do ojca, ten tutaj, który siedzi, króliczek w karmidle, ten, który teraz wyskoczył. A te pozostałe tak wyglądają. Tutaj pogłaszczemy Haalanda, tak to wyglądają te malutkie króliczki. A ten jeden, zobaczcie, sobie ładnie tutaj zajada siano z paśnika. Matka wyskoczyła, poszła pobiegać. Ja teraz właśnie te króliczki tak obserwuję pod względem tego, jak wyglądają uszy tych królików. I zobaczcie, na przykład ten króliczek ma tak jak ojciec, dwa, jedno i drugie ucho ma tak w dół oklapnięte, ale na przykład tutaj ten już ma normalnie, jedno i drugie ucho normalnie do góry podniesione. Ten ma troszkę też ma zagięte te uszy, a te tutaj wydaje mi się, że mają normalnie do góry. Tak samo tutaj ten. Ogólnie tak zauważyłem, że z tych króliczków to ten jest taki najciemniejszy i to jest typowo wygląda jak ojciec, bo, bo ma te uszy tak trochę e, e, w dół zrobione i, i po prostu też kolorem wygląda tak jak ojciec, więc może zacznijmy właśnie od tego króliczka. Wyłożymy go, wam pokażę, jak on wygląda, jaki to jest ładny króliczek. Taki trochę to jest baranek, tutaj go położymy na ziemi. Jeden, dwa, weźmiemy tak. Trzeci króliczek.
Czwarty. Piąty. I tutaj mamy szóstego króliczka. Tak, tutaj położymy. Tak tutaj wyglądają króliki, sobie ładnie mogą chodzić teraz, zobaczcie. Tutaj obwąchują moje buty. Tutaj ten ma kawałek siana. To trochę wrzucę tutaj z powrotem do klatki. Tak tutaj wygląda sytuacja. Ostatnio tylko dwa króliki tutaj były wypuszczone tutaj na, na ten budynek gospodarczy, więc, więc dzisiaj są, jest cała szóstka wypuszczona. Nie chciałem Ci wypuszczać dwóch czy trzech, tylko po prostu chciałem całą szóstkę, bo tak naprawdę nigdy nie wiem, czy, czy dwa razy bym nie wypuścił tego samego króliczka, bo tak naprawdę ja tylko tego jednego jestem w stanie odróżnić, tutaj tego właśnie. Tego, tego odróżniam, bo, bo ma zupełnie inny kolor. Nie wiem, czy, czy, czy to na nagraniu też widać, ale, ale w rzeczywistości to ten króliczek jest e, po prostu no, innego koloru niż tutaj te pozostałe. Te pozostałe są bardziej podobne do matki, a tutaj e, ten jest podobny bardziej do ojca. Tutaj tak Haaland sobie biega. Te malutkie też sobie tutaj chodzą. Zobaczcie, one są takie małe, że nawet tutaj taką szczelinę pod, pod ten stolik temu króliczkowi udało się wejść. Może podamy tak, bo tu mam uszykowaną trawę. Tak, zabierzemy taką garść trawy, tutaj włożymy i jeszcze trochę włożymy tutaj w te miejsce. Trawę odłożymy i zobaczymy, czy, czy króliki będą zajadać. Zobaczcie, Helen tutaj sobie koło mnie stoi poza klatką i tutaj w buzi ma trawę i ładnie zajada. Tak, czy Helen wskoczy, czy te malutkie też wskoczą, żeby trawę zajadać. Tutaj to jest ten z oklapniętymi uszkami. Tak sobie tutaj biega. I też nasypiemy, tu mam tak paszę dla matek karmiących, też nasypiemy, zobaczymy, czy samica to wyczuła, że ja nasypałem. Zobaczcie, ona tutaj się interesuje, bo ona chyba właśnie wyczuła zapach tej paszy i się w moją stronę interesuje, ale chyba nie zauważyła, że ja już to tam nasypałem. Zobaczcie, tu na dwóch łapach samica staje i, i tutaj poczuła, że ja chyba to nasypałem. Zobaczcie, te malutkie trochę zaczęły się, zobaczcie, o teraz samica właśnie wskoczyła do klatki i zajada paszę dla matek karmiących. A te malutkie już się trochę rozbrykały i tutaj biegają każdy królik w innym kierunku. Może sobie jednego chwycę. Tak, zabierzemy jednego króliczka. Tak delikatnie tutaj go włożę na, na, na kolana. Tak taki króliczek wygląda. Bardzo, bardzo to są fajne króliczki, takie przyjacielskie, nie uciekają. Odłożę go tutaj ładnie, pogłaszczemy. Zobaczcie, one Jak się trochę, jak są chwilę dłużej wypuszczone, to one się potrafią rozbrykać i, i zaczynają biegać. Szybciej biegają po prostu. Tak one wyglądają. Myślę, że jeszcze trochę to będą próbowały już wyskakiwać tutaj przez to tam na ten budynek gospodarczy, ale to są ich pierwsze dni, jak one są tutaj wypuszczone, tutaj poza klatkę. Wcześniej jeszcze nie były wypuszczane, bo były zbyt małe i one na razie muszą tutaj, zobaczcie, ten tutaj spadł, na razie muszą właśnie tutaj ten teren dobrze poznać. A matka postanowiła pójść sobie trochę pobiegać. Ja zapraszam bardzo do komentowania ostatniego filmiku odnośnie imienia dla tej młodej samiczki. Dziękuję bardzo za wszystkie komentarze. Zapraszam do obserwacji, subskrypcji, do zostawienia łapki w górę pod filmikiem. Dziękuję bardzo. To by było na tyle. Jeszcze trochę króliki tutaj poobserwuję sobie, a potem je schowam z powrotem do klatki. Dzięki, na razie, cześć.